Dzisiaj mam przed sobą Hiley Tiger dziewięć Pro. E, odpakujemy sobie hulajnogę, mm, przygotujemy do jazdy, pokażemy, co jest w środku, e, pokażę krok po kroku, jak wypakować hulajnogę z pudełka, jak sobie sprawdzić wszystkie podzespoły i przygotować ją do jazdy. E, dobra, lecimy. Odpakowujemy. E, co mamy tutaj? Deklaracja zgodności, dwie ładowarki, jak to w Hiley. Spoko, jedna ładowarka kosztuje dwie, dwie i pół stówy. Dobra, to sobie odłożymy. Klucze. Ja będę używał swoich kluczy. Tych kluczy można używać, no wiadomo, są jakie są. Wygodniej się robi takimi kluczami, wziąłem sobie z serwisu i ja zawsze takimi kręcę. Jeżeli nie macie, to tymi też da się skręcić, ale ja tutaj nie będę się męczył niepotrzebnie, jak mam lepsze. E, dobra. I co? I podnosimy sobie kolumnę kierownicy do góry. Mamy tutaj, o właśnie, i w tym momencie to jest dobry moment, żeby sobie dokręcić kierownicę, bo teraz nam stoi ta hulajnoga ładnie w pudełku. Rozpakujemy sobie tutaj to wszystko i sobie dokręcimy kierownicę, jak ona nam tak fajnie, stabilnie tutaj stoi. I teraz co? Odkręcamy sobie mostek. Mostek jest tutaj złapany na cztery śruby. I tutaj kluczowe jest to, żeby każdą śrubę równo dociągnąć, ale to zaraz pokażę. Na razie sobie to odkręcam, bo inaczej nie włożę kierownicy. Tak? Śrubki sobie na razie odkładam tutaj na styropian. Właśnie to jest fajnie, jak sobie teraz tą kierownicę przykręcimy, bo tutaj jest to wygodnie zrobić. Potem jak wyciągniemy hulajnogę, to już gorzej. No i dobra. Mamy kierownicę. Podnosimy kierownicę i ustawiamy tutaj na mostku. Tutaj mamy oczywiście, trzeba zwrócić uwagę, tak jak w rowerze, no czy w każdym pojeździe, czy tutaj ustawiliśmy to symetrycznie, mamy tutaj te e, takie wyżłobienia, musimy sobie wcelować. I co? E, I teraz pytanie, jak ustawić kierownicę? Czy chcę sobie pochylić bardziej do przodu, czy do tyłu i tak dalej. Tak jak lubisz. E, ja proponuję zacząć od kierownicy ustawionej domyślnie, czyli równolegle do kolumny kierownicy. Czyli tutaj to wszystko robimy sobie w jednej linii. Potem przejedziesz się parę razy, zobaczysz. Może będziesz wolał, żeby sobie bardziej pochylić, może trochę do tyłu. To też jest, zależy od naszego wzrostu i preferencji. No i co? I wkładam sobie teraz tutaj ten element wpinający mostek i cztery śruby. Załapiemy.
Dobra. I klucze. I teraz tak. Tak jak mówiłem, tutaj istotne jest, żeby wszędzie była jednakowa szczelina. Jeżeli tu wszędzie, jeżeli nie dociągniemy równo tych śrub, to nam się nie złoży hulajnoga i nie będzie nam się zaczepiała y, kierownica tutaj o ten haczyk nam się nie zaczepi tutaj o, o podnóżek. To, to pokażę też potem. I dokręcam każdą śrubę mocno. Tak. To jest element, który trzyma naszą kierownicę. Chcemy być pewni, że to nam się nie poluzuje. Nie powinno nam się poluzować, ponieważ śruby są domyślnie już posmarowane klejem do gwintów. Więcej tego kleju bym nie dokładał, bo jest akurat dużo. No i kierownicę mamy dokręconą. Lecimy teraz z oprzyrządowaniem na kierownicy. I teraz tak, mamy kierownicę i część elementów na kierownicy jest dokręconych. Na przykład rączki. Ale rączki są dokręcone jak dla mnie trochę za nisko i sobie poprawię. Poprawiam sobie poprzez poluzowanie tutaj tych dwóch śrub. Luzuję tego gripa, luzujemy te dwie śruby i teraz już tutaj ten grip nam pracuje góra-dół. Ja sobie tak staję i tak jakbym stał na hulajnodze, kładę rękę tutaj, żeby ręka mi sobie odpoczywała na tym gumowym elemencie gripu. Dobra, i dokręcam. Dalej. Klamka hamulca. Klamka hamulca, tak jak każdy lubi, ale najergonomiczniej jest, kiedy klamkę hamulca położymy sobie delikatnie yy, względem poziomu. Czyli ona, tak jak mamy rękę, jak ustawimy sobie ją za wysoko, to nam się męczą nadgarstki. Jak ustawimy sobie ją troszkę poniżej poziomu, tak jak tutaj jest, ja tylko odkręcę, żeby pokazać, bo jest dobrze ustawiona generalnie, ja bym to nie poprawiał. O, to, to nie tak do góry, tak, tylko sobie ustawiamy trochę, tak jak w rowerze na przykład lubimy, troszkę niżej poziomu. I co? I dokręcamy tutaj śrubą. Mamy. Wyświetlacz. Wyświetlacz i manetka przyspieszenia. W Hiley Tiger dziewięć Pro mamy manetkę przyspieszenia na palec wskazujący. Ja osobiście lubię, jak jest jak najniżej, ale tak, żebym dobrze widział też wyświetlacz, jak jadę. Jak sobie odpalimy wyświetlacz, to chcę sobie położyć to nisko, ale tak nisko, że jak jeszcze stoję na hulajnodze, o tak jak tutaj się przyglądam, żebym dobrze sobie to widział. No i dobra, jeżeli to mi odpowiada, dokręcam sobie wyświetlacz. O, i teraz mam OK. Tutaj sobie tymi palcami będę hamował, tutaj palec wskazujący mam na e, manetce przyspieszenia. E, dobra, lecimy na drugą stronę. Na drugą, na drugiej stronie mamy też klamkę, no czyli co? Klamkę sobie ustawiam też tak jak tam ustawiłem, czyli ja lubię trochę niżej. No to sobie jadę od razu niżej.
Ustawiam też sobie tutaj tego gripa wyżej, no bo tak lubię mieć, mieć tutaj to wyżej i, i po prostu położyłem rękę i czuję po prostu, że to jest za nisko, ta guma i będzie mi niewygodnie. Takie coś. Dokręcam. Dobra. I przyciski. Przyciski analogicznie. Kładę rękę. Każdy ma w ogóle różną rękę. Niektórzy mają długie palce, inni krótsze i tak dalej. Ja mam w miarę krótsze. Krótkie. I teraz tak, do góry jadę z tym i robię sobie tak. Niektórzy ustawiają to tak, w poziomie. Dla mnie osobiście to nie jest tak, że wy musicie ustawić tak jak ja, ale na przykład ja lubię po prostu, jak ten przycisk jest wyżej, to wtedy jak mam kciuka tutaj i podnoszę tego kciuka, no to ten, ten przycisk naciskam tak z góry trochę, tak? I to jest mój styl, ja lubię taki styl, jak są tak trochę wyżej ustawione i sobie tak ustawiam, to ja będę. I lecimy dalej, drugi przycisk single dual, Eco Turbo, też sobie ustawiam. Dobra, stoi. Tutaj tak, tutaj ostrożnie, nie, nie wolno tego mocno dokręcać. To wszystko tutaj, te mm, zaciski są plastikowe, jeżeli przeciągniemy, no to wiadomo, mogą nam pęknąć, nie? No i dobra, i mamy całą kierownicę tutaj dokręconą. Jeszcze sobie sprawdzę, czy te przewody tutaj w miarę jakoś wyglądają, no ale dobra, tu jest wszystko git. Dobra. E, lecimy dalej. Wyciągamy. Wyciągamy jeden styropian, wyciągamy drugi styropian. Łapiemy za kolumnę, łapiemy za podnóżek i do góry. I co? I lecimy dalej. Pozbywamy się tutaj tego zabezpieczenia z pianki. Odpakowujemy. Tutaj mamy światełko. Światełko jest włączone. I jeszcze jedna rzecz. Wyciągnąłem z pudełka cztery zaślepki na śruby osi silnika. Zakładam. I teraz tak. Ja polecam sobie tutaj, to lubi spadać. Polecam sobie tutaj dać kropkę jakiegoś silikonu nawet, zanim to założymy. Tutaj nie będę tego robił, bo nie mam przy sobie silikonu. Dobra, zakładam na każdą śrubę. No i jeszcze sobie tutaj zakręcam porty ładowania. Bo widzę, że przyszła z odkręconymi. Portów nie kręcimy mocno, tylko tak, żeby poczuć opór. Tutaj w środku jest taka guma. Poczujemy, że już jest koniec, nie dociągamy tego jakoś mocno, delikatnie dokręcamy i jest ok. I co? Moglibyśmy powiedzieć, że co? Hulajnoga gotowa, wszystko złożone i tak dalej. Ale polecam każdą hulajnogę, zanim na nią wsiądziemy, zrobić sobie takich kilka podstawowych sprawdzeń yy, dla bezpieczeństwa swojego, tak? Wiadomo, wyciągnęliśmy ją z pudełka i nie wiemy, yy, czy na przykład fabryka wszystko dobrze zrobiła i tak dalej. Wiadomo, nie sprawdzimy każdej śruby, bo to nie o to chodzi. To jest akurat Hiley, czyli ona już w ogóle jak przychodzi, to przychodzi bardzo dobrze skręcona, nie ma tutaj żadnych luzów, problemów i tak dalej. Jeszcze nam się to nie zdarzyło, ale wiadomo, to robią też ludzie. I teraz tak, jeszcze tutaj widzę, że jest niezłożona kolumna, no to sobie składam kolumnę, zaciskam tutaj ten zacisk, zanim ruszę. Co sprawdzamy? Sprawdzamy. Tutaj mamy hamulce hydrauliczne, czyli najbardziej krytyczny element, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Jeżeli zawiodą nas hamulce, no to wiadomo, jedziemy w ścianę albo w coś, tak? Dlatego, jeżeli mamy hydrauliki, polecam sobie zrobić takie coś, zanim wsiądziemy. Naciskamy sobie jedną i drugą klamkę mocno, mocno dociągnąć, mocno tą klamkę, praktycznie tyle, ile mamy siły w rękach, tak? Ponaciskać parę razy, tak? Naciskam, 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 tak? I sprawdzam, czy na pewno mi się tutaj nic nie poci, tak? Czy na pewno w fabryce dobrze tutaj założyli hamulce, nie ma żadnych wycieków, bo jeżeli ja wyjadę na drogę, nacisnę klamkę i mi spłynie płyn, no to wiadomo, mam problem. Dlatego ja zawsze też sobie obejrzę po prostu, jak jest nowa hulajnoga, tak? Czy tutaj na pewno nic się nie poci na zacisku, sprawdzam, jest ok, hamuję, naciskam, staje dęba. Dobra, z tyłu tak samo, widzę, jest ok. Sprawdzę sobie na pewno zawsze też ciśnienie w kole. Podejdę sobie i sprawdzę ciśnienie. Jeżeli mam za mało, to sobie oczywiście napompuję. Napompuję sobie, bo jeżeli mam za małe ciśnienie i zacznę jeździć, to złapę zaraz kapcia, wiadomo. Tutaj mamy, ile mamy? dwa przecinek cztery bara. Myślę, że jest spoko. Ja sobie dopompuję na trzy. Dobra. Jakie ciśnienie w kołach? E, zazwyczaj sprawdzamy sobie, jakie jest maksymalne dopuszczalne ciśnienie na oponie podane przez producenta. I w większości przypadków, przynajmniej w moim, bo ja, ja ważę powiedzmy dziewięćdziesiąt kilo, to ja zawsze pompuję sobie gdzieś bliżej górnej tej granicy. Ale to jest wszystko kwestia indywidualna. Jeżeli wsiadasz na hulajnogę, jesteś lekką osobą i ważysz powiedzmy, nie wiem, siedemdziesiąt kilogramów, no to bym pompował mniej, bo po prostu będziesz czuła, że, będziesz czuł, że to jest wszystko za sztywne i nie masz po prostu tego efektu amortyzacji spompowanych opon. No i co? Mamy hamulce sprawdzone, mamy hydraulikę sprawdzoną. Łapię sobie tutaj za kolumnę kierownicy i tutaj właśnie sprawdzam, czy dobrze mam skręcony tutaj e, mechanizm składania. Czyli ewentualnie dociągam sobie trochę, spinam klamrę i tu, tu ma nie być żadnego luzu. Zapiąłem klamrę, złapałem za kolumnę, tutaj łapę, szarpię i to ma być sztywno. To ma tutaj luźno nie chodzić. Jeżeli jest luz, to ten luz trzeba zawsze wyeliminować, ale w nowej hulajnodze nie powinno być takiego luzu. O takim luzie też powiem na innym filmie. Tutaj w Hiley akurat tego problemu nie ma. Ok, zrobiliśmy sobie takie podstawowe sprawdzenie. Teraz możemy sobie uruchomić hulajnogę. Włączamy przycisk tutaj power i, i co? I musimy dostawić tutaj kartę N F C. W Hiley jest karta N F C, dostawiłem kartę N F C, hulajnoga się uruchomiła. Jeżeli bym tej karty nie, nie dostawił, no to niestety tutaj dwie kreski, nie uruchamia się hulajnoga. Dostawiam kartę, uruchamia się. Czyli mamy zabezpieczenie, że nam nikt nie odjedzie. To tyle, jeżeli chodzi o takie odpakowanie i przygotowanie do jazdy. Teraz sobie możemy wsiąść na hulajnogę i ją przetestować. Wiadomo, teraz wyjedziemy i przetestujemy na drodze, czy wszystkie tutaj podzespoły dobrze pracują i tak dalej. Skaczemy sobie na zawieszeniu, testujemy wszystko i tak dalej. Zawieszenie nowe zawsze jest twardsze. E, dobra, jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie nas tu na naszej grupie e, lub tutaj na YouTubie. Na naszej grupie nasi serwisanci będą Wam szybciej zawsze odpowiadać. E, na YouTubie też odpowiadamy na komentarze w miarę możliwości. Dobra, no to dzięki. Pozdrawiam.